Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Trojan, to jest FIFA 13, w której prowadzę klub Queen's Park Rangers. To jest chyba piąty odcinek z tej serii. Także najpierw ustalimy sobie skład. Na bramce, jak praktycznie zawsze, Julio Cesar. W prawym obrońcą będzie Jose Bosingwa, duet środkowych obrońców będzie to Samba oraz Dede, lewy obrońca Fabio, prawy środkowy pomocnik Granero, lewy środkowy pomocnik będzie to Leitner, SPO będzie to Taarabt, prawy skrzydłowy Wright Phillips, napastnik Remi, lewy skrzydłowy będzie to Hoilett. Także gramy na wyjeździe. Wyjdziemy sobie w wyjazdowych, West Brom wyjdzie sobie w domowych i zapraszam was na skrót. Podanie do Romelu Lukaku. Romelu Lukaku uderza. No i niestety stracimy w bramkę w 31 minucie. Zawodnik Chelsea grający w West Bromwich Albion, wypożyczony. Uderzenie płaskie po ziemi i bramka. Loic Remy podcina do Granero. Granero uderza i 1-1. 63 minuta. Wracamy do gry. Bardzo dobre podanie Loika. Wykonane perfekcyjnie. Granero musiał tylko wykończyć piłkę. Mecz zakończył się 1-1. Tutaj zaraz będą jeszcze statystyki. Loic Remy został man of the match. To wszystko. Witam was już po spotkaniu zremisowanym z West Bromwich Albion. Nie było za dużo sytuacji do pokazywania. Około 10 strzałów oddaliśmy razem jako dwa zespoły, także nie było to emocjonujące spotkanie jak na ligę Breakers Premier League. Przesyłujemy sobie teraz do meczu z West Hamem. Tutaj dostaliśmy wiadomość od sztabu medycznego, że Benitez może już grać z podstawowym składem, znaczy trenować. Już trenuje. I powołania do reprezentacji. Jest ich mało, ale cieszę się, chociaż, że tyle zawodników będzie miało udział w będzie grało w swoich barwach narodowych, czyli Kamil Grosicki, Julio Cesar, Dede, Benitez oraz Jung Sung Yang. Teraz ustawimy sobie skład na mecz z West Hamem. Na bramce Julio Cesar, prawym obrońcą będzie Jose Bosingwa, duet środkowych obrońców będzie to Mbia oraz Dede. Lewy obrońca będzie to Fabio. Prawy środkowy pomocnik będzie to Ofe. Ofe, zaraz zobaczymy. Zamiast Granero. I będzie to Ofe, dobrze mówiłem. Lewy środkowy pomocnik będzie to Leitner. Środkowy pomocnik ofensywny będzie to Taarabt. Prawy skrzydłowy Townsend i resztę znacie. Dobra, zagramy sobie teraz mecz. Gramy u siebie w trzecich kompletach, West Ham w domowych. I zapraszam na skrót. Loic Remy pędzi po skrzydle, Loic Remy podaje do Hoiletta. Hoilett uderza, no i patrzcie, słupek. Dobra, tutaj dośrodkowanie, Remy uderza, ale bramkarz broni. Jeszcze raz rzut rożny wykonywany przez Juniora Hoiletta. Nambie Mia uderza, ale Eduardo broni. Loic Remy. Loic Remy omija obrońcę, uderza i 1-0 w 77 minucie. Dobre, mocne uderzenie w bramkę i wygrywamy ten mecz 1-0. Tutaj statystyki, Dede został man of the match. Jeszcze powinny być tu statystyki meczu. Tak, widać jest, że prowadziliśmy i to wszystko. Witam Was już po meczu. Tutaj Gary Hooper martwi się o swoją pozycję w składzie, tłumacząc, że przy transferze dawano mu inną motywację gry. Daliśmy mu ważnego zawodnika, a nie gra za dużo. Muszę mu to przyznać. Pomijam go w składzie, chociaż staram się każdym grać. Przesymulujemy sobie teraz do meczu z Hamptonu. Ciekawe, czy będzie grał Borus w bramce. Zobaczymy. Benitez też chce zagrać w tym meczu, ale chyba nie damy mu zagrać. Zresztą zobaczymy, bo nie będzie to w tym odcinku, tylko w następnym.
Tutaj, że Campbell zagra przeciwko swojemu dawnemu klubowi. Ok, będzie to wszystko w tym odcinku. Jeżeli Wam się odcinek podobał, to komentujcie oraz lajkujcie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał. To wszystko, na razie i cześć.